No i patrzcie, gdzie was przeprowadziłam. Jesteśmy pod bazyliką Notre-Dame de la Fourvière, czyli tak jak w Paryżu, ale nie jesteśmy w Paryżu, jesteśmy w Lyonie. Jest już wieczór i chociaż nie ma tutaj barów, patrzcie, ile jest ludzi. I właśnie tutaj spotykam się z moją koleżanką, która już na nas czeka. I mamy w planach zrobić apéro. Zaraz wam wyjaśnię, co to jest. To jest moja koleżanka Eylül. Coucou, ça va? Ça va et toi?
Ej, Lul, hej, jak się masz?
Oui, ça va. Trop bien.
Dobrze, a ty?
C'est quoi ça?
A co to? Przyniosłam coś na apero, coś do picia, a także winogrona.
Ah, les olives.
A, są też oliwki i ser.
Je vais leur expliquer qu'est-ce que c'est.
Poczekaj, tylko im pokażę.
No więc wyjaśnię wam. Będziemy z Eylül teraz robić apéro, czyli taki francuski wieczorek, podczas którego spotykamy się z znajomymi, z przyjaciółmi i spędzamy razem czas. Podczas takiego wieczorku można sobie zjeść trochę sera, oliwek, można coś wypić. I jeszcze oprócz tego mamy winogrona, czyli bardzo, bardzo francusko.
Może gdzieś usiądziemy?
Alors, on va s'installer quelque part, peut-être?
Tak, jeśli byśmy miały do tego jeszcze bagietkę, to byłoby już totalnie po francusku.
Oj, bagietka jest za bardzo klisze. <laughs> On y va?
Zdrówko, pamiętaj, że trzeba patrzeć sobie w oczy.
For the santé in the eyes. We Francji jest taki zwyczaj, że jak się stuka z kimś kieliszkiem, z napojami, to trzeba patrzeć sobie w oczy, bo jak nie, to się będzie miało prawdopodobnie, według zwyczaju, 7 lat nieszczęśliwej, nieudanej relacji partnerskiej. Do you think that this is French?
Myślisz, że to jest francuski zwyczaj? Zawsze słyszałam, że to jest niemieckie.
So, and a lot of our
I w sumie wielu Francuzów jest zszokowanych tym zwyczajem.
Because I know this thing from French people, from my French friends, and this was, I don't know, but I do it in the case that I will have the bad relationship, you know.
Serio? Bo ja to znam od Francuzów, od moich przyjaciół z Francji. Twoi przyjaciele zawsze to robią? Nie wiem, ale ja to robię. W razie czego, jakbym miała mieć złe relacje.
<laughs> So it's better to make it.
<laughs> To ma sens.
Coucou, ça va?
Hej, jak się masz? Wszystko dobrze?
Comment ça va?
Cześć, wszystko dobrze, a u was?
Oui, ça va?
Cześć, tak. A ty jak tam?
Oui, des fois, ça va.
A, jest i bagietka.
A la baguette, trop bien.
Super. Teraz mamy już wszystkie typowo francuskie artykuły.
Maintenant, cliché français. No to teraz mamy typowo francuski wieczór, mamy bagietkę, jest świetnie. Donc voilà, mes amis d'Angole, voilà.
No więc tak, to są moi znajomi z Angoli.
Bon les gars, <laughs> là c'est un peu trop tard, désolé.
Słuchajcie, chłopaki, jest już trochę późno, zatem nie marnujmy czasu i chodźmy do baru.
Donc on continue au bar. Direct. Y a pas de souci.
Okej, idziemy.
Ok, on y va.
Francuskie wyjścia są trochę inne niż polskie, bo w Polsce albo jest domówka, albo jest klub i to jest koniec. A po francusku najpierw się spotykamy gdzieś w domu albo na dworze, po prostu śmiejemy się, siedzimy sobie, rozmawiamy. Dopiero potem wychodzimy do baru, a dopiero potem ewentualnie wychodzimy do klubu, więc tutaj są takie etapy imprezowania jakby. I każdy na którymś etapie się zatrzymuje lub nie, lub zostaje do rana.
There's no doubt, baby, I know I want you so badly. Under my skin, I know I want you.
Jesteśmy w całym centrum Lyonu, obok teras, czyli takich barów na świeżym powietrzu. Można je porównać do takich polskich ogródków. Tak jak widzicie, jest wieczór, jest tu pełno milion ludzi.
O czym ty znowu gadasz? To tylko bary. Nie musisz wszystkiego opowiadać. Ja tylko chciałem wyjaśnić, co to są terraces. Powiedz to prosto. Ludzie przychodzą tu pić i dobrze się bawić.